Żmija. Przypełzła żmija do wróżki.
Spraw proszę, bym miała nóżki. Pełzanie niszczy mi skórę. Pełzając, ja źle się czuję. Z nogami będzie inaczej. Bez nóg się bardzo ślimaczę. Gdy będę już nogi miała, jak zebra będę biegała. Dziś, aby coś upolować, muszę gdzieś w trawie się chować i czekać w niej godzin parę na swoją przyszłą ofiarę. Ile ja czasu marnuję, z nerwów się cała gotuję. Pomożesz mi w potrzebie? Po to tu przyszłam do ciebie. Gdy będę już miała stopy, założę na nie rajstopy. Wszyscy się będą oglądać, tak pięknie będę wyglądać. Kupię też buty sportowe, takie, co nosi je człowiek. I wtedy już polowanie zadaniem łatwym się stanie. Dogonię każdą ofiarę i zrobię to w sekund parę. Nie będę parzyć się w słońcu, zacznę normalnie żyć w końcu.
Wróżka cierpliwie czekała, aż żmija się wygadała. Wciągnęła powietrze nosem i rzekła pogodnym głosem. Jak pomóc? Nie mam pojęcia. Takiego nie mam zaklęcia. Nikt raczej na ziemskim globie nie będzie mógł pomóc tobie. Nie wierzysz, to pytaj wszędzie, lecz zrozum, nóg mieć nie będziesz, choćbyś fortunę straciła, choćbyś się o nie modliła. Najlepszy chirurg na ziemi twojego wyglądu nie zmieni. Pogódź się z losem na zawsze i wracaj pełzając w chaszcze.